No to będzie to taki wiersz, no, leń śmierdzący, no, trochę. <clears throat> Na tapczanie leży leń. Je mielone cały dzień. Po mielonych strasznie pierdzi, aż na smród skarżą sąsiedzi. Chłop już płacze, baba każe, jedz kotlety, jedz, bo smażę. Dobra, zjem, zjem jak świnia, lecz jak pierdnę, twoja wina. Chłop się zmusił, zeżarł wszystko i wydyma mu brzuszysko. Ani ziewasz, baba grozi. Chłop łzy w oczach, lecz nie smrodzi. Co tu robić, myśli smutny. Pójdę siku, tam se prutnę. Poszedł zatem do łazienki, zamknął drzwi i słychać jęki. Chce po cichu, lecz nie może. Myśli sobie, o mój Boże, zaraz gruchnę jak z armaty i znowu dostanę baty. Co tu robić, myśli blady. Wiem, wezmę ręcznik z szuflady. Zrobię z niego taki tłumik, może trochę hałas zdusi. Jak wymyślił, tak uczynił. Aby majtek nie uświnił, siadł na kiblu, ręcznik złożył i do dupy go przyłożył. Myśli sobie, kozie śmierć raz. Oddech wstrzymał, no i sra. Na początku gładko leci. Poszedł cichacz, drugi, trzeci. Wtem tąpnęło, jak w kopalni. Na nieszczęście strop był nad nim. Jak tak pierdnął, to podskoczył. Na suficie życie skończył. To nie koniec opowieści. W trumnie strzelił, jak go nieśli. Wieko z trumny odleciało, aż księdzowi łeb urwało. Koniec!